Odkryj tajemnice, które kryje twój umysł. Kiedy wszystko boli, wybierasz coś, co nie boli. Przynajmniej na chwilę. Wyobraź sobie taką scenę. Dwoje ludzi. Ta sama przestrzeń, ten sam czas. Może kuchenny stół, może kawiarnia, może własne mieszkanie późnym wieczorem. Nie rozmawiają. Nie trzeba słów, bo w powietrzu unosi się coś ciężkiego. Stan, którego nie widać, a który czuje się całym ciałem. Może to pustka, może żal, może nieokreślone napięcie, które od dawna nie znajduje ujścia. Jedno z nich sięga po kieliszek. Nie po pierwszy w życiu, nie po wyjątkowy. Po ten, po który sięga się wtedy, gdy emocji nie da się już inaczej uciszyć. Drugie bierze do ręki telefon. Odblokowuje ekran, przegląda powiadomienia, potem scrolluje. W nieskończoność. Być może nawet nie zauważa, że minęły już dwie godziny. Dlaczego właśnie to? Dlaczego jedno szuka ulgi w substancji, a drugie w zachowaniu, które z pozoru jest neutralne, a jednak staje się kompulsją? Dlaczego w obliczu trudnych stanów nie wybieramy odpoczynku, spaceru, kontaktu z bliskim człowiekiem, tylko coś, co nie rozwiązuje problemu, ale na moment łagodzi jego odbiór? W tym miejscu spotykamy się dziś. Przy pytaniu, które nie jest ani proste, ani powierzchowne, bo to nie jest podcast o uzależnieniach, które łatwo nazwać. Nie o diagnozach, nie o etykietach. Jest o tobie, o mechanizmach, które od lat, być może nawet od dzieciństwa, podpowiadają ci, gdy jest źle, zrób to. Być może słuchałeś mojego wcześniejszego podcastu, kiedy kończy się hobby, a zaczyna uzależnienie. Jeśli tak, wiesz już, jak cienka bywa granica. Dziś nie będziemy jednak mówić o tym, kiedy hobby przestaje być zdrowe, ani o tym, czy to, co robisz, zasługuje na miano uzależnienia. To w pewnym sensie wtórne. Zapraszam cię raczej do innego pytania. Znacznie trudniejszego, bo wymaga większej odwagi i szczerości. Dlaczego właśnie to? Dlaczego właśnie sięgasz po to, a nie coś innego, kiedy nie chcesz czuć bólu? Możemy mieć całe spektrum możliwości. Jedni piją, inni jedzą, choć nie są głodni. Kolejni godzinami zanurzają się w świecie seriali, gier, pracy, zakupów, przypadkowych relacji. Każda z tych strategii jest w istocie próbą regulacji emocji, próbą znalezienia choć krótkotrwałej ulgi. I każda opiera się na określonym mechanizmie psychologicznym, często nieświadomym.
Co więcej, to nie jest przypadek. Nie jest kwestią wolnej woli czy braku silnej woli. Nie wybieramy na chybił trafił. Mózg, ciało, historia doświadczeń. Wszystko to prowadzi do specyficznego skryptu, który w określonych warunkach się uruchamia. Dla jednych będzie to sięganie po środek chemiczny, dla innych zachowanie kompulsywne. Dla jeszcze innych unikanie, które samo w sobie staje się wzorcem. W psychologii i neurobiologii od lat bada się to, co decyduje o tym wyborze. Dlaczego dla jednych rozwiązaniem staje się substancja, coś zewnętrznego, co modyfikuje neurochemię? Dlaczego inni wolą mechanizm, który nie wymaga farmakologii, ale opiera się na powtarzalnym działaniu? Często tak zautomatyzowanym, że przestajemy je w ogóle zauważać jako wybór. Tym właśnie zajmiemy się dzisiaj. Nie będziemy oceniać i nie będziemy diagnozować. Nie spytam cię, czy jesteś uzależniony. Spytam o coś znacznie bardziej osobistego. Dlaczego właśnie to? Bo każdy z nas ma swoją drogę ulgi. I każda z tych dróg coś o nas mówi. O tym, czego zabrakło, czego się baliśmy, czego do dziś być może nie umiemy pomieścić. I o tym, czego, często nieświadomie, cały czas szukamy. A ty? Co wybierasz, gdy robi się źle? Czy masz swoje nie chcę o tym myśleć ukryte w butelce, w lodówce, w powiadomieniach? Zatrzymaj się na chwilę, zastanów i jeśli chcesz, napisz w komentarzu jedno słowo. Tylko jedno. Nazwę tego, po co sięgasz najczęściej. Nie po to, by się osądzać, ale po to, by być o krok bliżej zrozumienia. Zanim zaczniemy pytać, dlaczego akurat to, warto zrozumieć jeszcze coś innego. Czym właściwie jest to, po co sięgamy? I dlaczego różni ludzie wybierają różne drogi? Z pozoru wszystko sprowadza się do jednego – chęci ucieczki od niewygodnego stanu. Ale sposoby na tę ucieczkę bywają diametralnie różne. Jeden sięgnie po substancję, drugi po zachowanie. I nie chodzi tu o prosty podział – chemia i czynność. W gruncie rzeczy to dwie odmienne strategie regulacji, dwa modele działania, które mają jeden cel – na chwilę zmienić stan wewnętrzny. Można by to ująć obrazowo, choć nie dla efektu, ale dla zrozumienia. Wyobraź sobie dwa koty. Jeden, przytłoczony nadmiarem bodźców, zwinięty w kłębek, przesypia dzień. Ucieka w bezruch. Drugi, niespokojny, nadaktywny, krąży po mieszkaniu, szukając zagrożenia, które istnieje tylko w jego głowie. Oba koty próbują radzić sobie z napięciem. Żaden nie znalazł równowagi.
Podobnie jest z nami. Gdy sięgasz po substancje, alkohol, benzodiazepiny, nikotynę, marihuanę, cokolwiek, co modyfikuje biochemię, stosujesz strategię zmiany stanu od wewnątrz poprzez ingerencję w neurochemię. To rozwiązanie, które daje szybki efekt. Droga na skróty. Zmieniasz poziom neurotransmiterów, dopaminy, serotoniny, GABA, noradrenaliny. Ingerujesz bezpośrednio w to, jak działa mózg. Gdy sięgasz po działanie, kompulsywne zakupy, pracę do upadłego, nieustanne scrollowanie, granie w gry, seriale, nadmierne ćwiczenia fizyczne, stosujesz strategię zmiany stanu poprzez aktywność. Nie sięgasz po chemię z zewnątrz, ale sam generujesz zmiany. Przez stymulację układu nagrody, przez dopaminę uwalnianą w odpowiedzi na nowe bodźce lub osiągnięcia. To nie jest mniej skuteczne. Bywa równie uzależniające. Różnica leży w mechanizmie. Substancja działa z zewnątrz, modyfikując środowisko chemiczne mózgu. Zachowanie działa od wewnątrz, zmuszając mózg, by sam wyprodukował potrzebne zmiany, często w sposób skrajnie niehigieniczny, bo oparty na kompulsji. Jedna i druga strategia może być skuteczna, w tym sensie, że przynosi chwilową ulgę. Jedna i druga może prowadzić do poważnych problemów i, co najważniejsze, obie mają jeden wspólny mianownik. Nie chodzi w nich o przyjemność. Chodzi o ulgę, o to, by na moment nie czuć tego, co niewygodne. I właśnie tu pojawia się subtelny, ale bardzo istotny paradoks. Bo większość ludzi zapytana o to, dlaczego sięga po lampkę wina po trudnym dniu, odpowie, bo lubię. Ale czy naprawdę chodzi o lubienie? A może o to, że bez tej lampki trudno wytrzymać stan napięcia, który bez niej narasta? To samo dotyczy telefonu, komputera, serialu. Nie dlatego, że ulubiony, dlatego, że pozwala przestać na chwilę czuć. A teraz zatrzymaj się na moment i pomyśl. Gdy przychodzi ten dzień, gdy wszystko przytłacza, nie w idealnej, abstrakcyjnej sytuacji, ale w twoim życiu, tu i teraz. Co wybierasz? Substancje? Zachowanie? Jakie? I znów nie po to, by oceniać, po to, by zobaczyć, jak działa ten mechanizm, by przestał być automatyczny. Bo w kolejnych chwilach przyjrzymy się właśnie temu, skąd się bierze ten wybór, dlaczego dla ciebie właśnie taka droga ulgi stała się najbardziej naturalna i dlaczego, choć w teorii można by wybrać inaczej, w praktyce właśnie ten schemat uruchamia się raz po raz. Odpowiedź leży bardzo głęboko. Nie znajdziesz jej w codziennej obserwacji, bo to, co skłania cię do sięgnięcia po kieliszek albo po telefon, nie powstaje w chwili decyzji. Tworzy się znacznie wcześniej, często wtedy, gdy decyzji jeszcze nawet nie umiałeś świadomie podejmować.
W psychologii mówi się o wczesnych deficytach emocjonalnych lub pierwotnych brakach. To trudne określenie, ale stoją za nimi bardzo proste ludzkie sprawy. Każdy z nas potrzebuje kilku rzeczy, by rozwijać się zdrowo. Bezpieczeństwa, akceptacji, możliwości bycia sobą, bycia widzianym, doświadczenia bliskości. Gdy któreś z tych potrzeb nie zostają zaspokojone, nie z winy kogokolwiek, lecz po prostu mózg uczy się ich braku jako stałego elementu rzeczywistości. A potem, już w dorosłym życiu, próbuje je uzupełnić. Na różne sposoby, nie zawsze najlepsze, ale zawsze te, które w danym momencie były dostępne. Gdy w dzieciństwie zabrakło poczucia bezpieczeństwa, gdy świat był nieprzewidywalny, niestabilny, groźny, naturalną reakcją staje się szukanie tego bezpieczeństwa w czymś, co szybko i skutecznie tłumi lęk. Alkohol, leki uspokajające, środki, które na chwilę wygłuszają napięcie, pozwalają ciału i umysłowi choć na moment poczuć, jest spokojnie. Choć w rzeczywistości to spokój złudny i krótkotrwały. Gdy zabrakło uznania, wartości, bycia widzianym, szczególnie wtedy, gdy własne potrzeby były tłumione lub ignorowane, bardzo często sięgamy po takie formy aktywności, które dają społeczny poklask. Praca ponad siły, osiągnięcia, które można pokazać, liczby w mediach społecznościowych. Bo wtedy zewnętrzny świat zdaje się mówić, jesteś wystarczający, a brak wewnętrznego poczucia wartości każe wciąż gonić za kolejnym dowodem. Gdy nie było bliskości, emocjonalnego kontaktu, zwłaszcza wtedy, gdy ważne osoby były nieobecne emocjonalnie lub fizycznie, bardzo często pojawia się tendencja do kompulsywnych relacji, do pornografii, do intensywnych, ale powierzchownych kontaktów. Szukamy tego, czego zabrakło, ciepła drugiego człowieka, ale bojąc się jednocześnie głębokiego zaangażowania, którego nauczyliśmy się unikać. Są też inne braki. Gdy zabrakło możliwości ekspresji, ruchu, bezpiecznego wyrażania emocji, powstaje skłonność do poszukiwania intensywnych doznań. Ryzyka, hazardu, gier. Cokolwiek, co pozwala choć na chwilę przełamać wewnętrzną sztywność i poczuć, że się żyje. I czasem to działa, ale na krótko, bo żadna ilość substancji, żadna liczba lajków, żadne kolejne wygrane czy przegrane nie wypełnią w pełni tego, czego zabrakło wiele lat temu. One tylko chwilowo łagodzą ból. Dlatego mechanizm się powtarza. Pamiętam rozmowę z jednym z moich klientów. Mówił, nie umiem przestać pracować. Wiem, że to przesada, ale w pracy ktoś mnie widzi. Tam jestem kimś. Nie chodziło o pieniądze i nie chodziło o awanse. Chodziło o to podstawowe ludzkie, by ktoś widział, by ktoś uznał.
Każdy z nas niesie w sobie takie braki, czasem więcej niż jeden, czasem bardzo wyraźne, czasem subtelne, zawoalowane, ale one istnieją i kształtują to, czego dzisiaj, świadomie lub nie, wciąż szukamy. A ty? Czy chciałbyś rozpoznać, czego najbardziej ci brakowało jako dziecku? Nie analizując godzinami, nie rozbierając na czynniki, tylko jedno słowo. Czego brakuje? Jeśli chcesz, napisz je w komentarzu, może samo to jedno słowo pozwoli ci odkryć więcej niż się spodziewasz. A gdy już je masz, pojawia się kolejne pytanie, równie ważne. Skoro każdy z nas nosi w sobie jakieś braki, deficyty, niedobory z przeszłości, dlaczego jedni wybierają jedną drogę, a inni zupełnie inną? Dlaczego ktoś sięga po alkohol, a ktoś inny po kompulsywne bieganie? Dlaczego dla jednego uspokojeniem staje się scrollowanie ekranu, a dla drugiego kolejny projekt w pracy, którego wcale nie musi już realizować? Dwoje ludzi, ten sam ból, ten sam ciężar przeżycia. Jedno wraca z pracy i otwiera butelkę, drugie zakłada buty sportowe i biegnie dziesięć kilometrów bez zatrzymania. Co sprawia, że ich mózgi wybierają właśnie te ścieżki? Nie jest to przypadek i nie jest to kwestia tego, co akurat było pod ręką. Mechanizmy wyboru drogi ulgi są złożone i osadzone głęboko w strukturze psychicznej, a także, co coraz lepiej rozumiemy, w samej neurobiologii. Na początek struktura osobowości. Niektóre typy osobowości, zwłaszcza te, w których dominuje impulsywność, skłonność do szybkich, nieprzemyślanych działań, potrzeba natychmiastowej gratyfikacji, częściej prowadzą do sięgania po substancje. Alkohol, narkotyki, środki, które szybko zmieniają stan wewnętrzny, stają się dla takich osób narzędziem natychmiastowej regulacji. Działają błyskawicznie, nie wymagają planowania, dają ulgę tu i teraz. Inaczej bywa u osób o bardziej kontrolujących lub refleksyjnych strukturach osobowości. Dla nich ryzyko sięgnięcia po substancje może być mniejsze, ale nie oznacza to, że są wolni od mechanizmów ucieczkowych. Często rozwijają bardziej cywilizowane formy regulacji, nadmierną pracę, perfekcjonizm, uzależnienie od relacji, angażowanie się w działania postrzegane jako społecznie wartościowe. Duże znaczenie mają również style przywiązania. To, czego nauczyliśmy się w relacjach wczesnodziecięcych, kształtuje sposób, w jaki radzimy sobie z emocjami w dorosłym życiu. Osoby z lękowo-ambiwalentnym stylem przywiązania mają szczególną tendencję do uzależnień od relacji, dramatów emocjonalnych, intensywnych, ale niestabilnych kontaktów. Dla nich substancja nie jest pierwszym wyborem, raczej poszukiwanie drugiego człowieka, choćby na warunkach, które nie służą.
Ogromną rolę odgrywają też wzorce rodzinne. To, co było w domu dopuszczalną formą ucieczki, kształtuje późniejsze wybory. Jeśli dorastaliśmy w środowisku, gdzie alkohol był naturalnym środkiem radzenia sobie z emocjami, staje się on opcją psychologicznie bardziej dostępną. Jeśli emocje były tłumione, a praca gloryfikowana, łatwiej popadamy w pracoholizm. Normy społeczne i kulturowe również mają pewne znaczenie, choć nie decydują o mechanizmie, a jedynie mogą modyfikować sposób jego wyrażenia. Deficyt emocjonalny i wewnętrzne napięcie wybierają drogę ulgi. To one decydują, czego naprawdę poszukujemy. Natomiast kultura może podpowiadać, które sposoby są łatwiej akceptowane, które bardziej dostępne, a które społecznie stygmatyzowane. Dlatego ten sam deficyt może u jednej osoby wyrazić się w sięgnięciu po substancje, a u innej w kompulsywnych, ale społecznie łagodnych zachowaniach. Na przykład w niektórych środowiskach alkohol w określonych granicach jest społecznie akceptowany. Łatwiej więc po niego sięgnąć, niż przyznać się do potrzeby krzyku czy wyrażenia trudnych emocji. Ale to nie kultura wybiera drogę. Wybiera ją deficyt i mechanizm wewnętrzny. Kultura może jedynie torować lub utrudniać dostęp do określonych form. Podobnie jest z podziałami związanymi z płcią. Mężczyźni częściej sięgają po butelkę, kobiety po czekoladę i rozwój osobisty. Nie dlatego, że tak jest w naturze, lecz dlatego, że tak podpowiadają wzorce kulturowe. Ale to, po co sięgną, jest i tak wypadkową ich wewnętrznych deficytów i mechanizmów, nie zewnętrznych etykiet. W gruncie rzeczy sprowadza się to do jednego. Każdy z nas szuka sposobu, by nie czuć tego, co wewnętrznie najbardziej doskwiera. Niektórzy wypierają lęk benzodiazepinami, inni zakupami w Ikei, ale cel jest ten sam. Nie chodzi o meble i nie chodzi o substancje. Chodzi o to, by choć na moment oddalić stan wewnętrzny, który staje się trudny do uniesienia. I tu pojawia się kolejny poziom pytań. Dlaczego jeden deficyt, ten sam w opisie, u jednej osoby wyraża się sięgnięciem po pornografię, a u innej po alkohol? Dlaczego brak uznania popycha jednego człowieka ku perfekcjonizmowi i przepracowaniu, a innego ku odurzającym substancjom? By to zrozumieć, trzeba sięgnąć jeszcze głębiej, do mechanizmów podświadomych, które organizują nasze sposoby radzenia sobie ze światem wewnętrznym. Od Freuda przez Fromma po Bowlby'ego i współczesnych psychologów wciąż wracamy do jednej prawdy. Nasze działania, nawet najbardziej świadome, są w dużej mierze napędzane przez konflikty wewnętrzne. Często są to konflikty nierozpoznane, ukształtowane w dzieciństwie, w relacji z opiekunami, w doświadczeniach wczesnych, gdy uczyliśmy się, co wolno czuć, czego nie wolno wyrażać, za co spotyka nas akceptacja, a za co odrzucenie.
Weźmy przykład jednej z najczęstszych dynamik. Pragnienie bliskości, a lęk przed bliskością. U podstaw leży potrzeba więzi, potrzeba, która jest biologicznie wpisana w nasz rozwój. Ale jeśli wczesne doświadczenia nauczyły, że bliskość bywa raniąca, zawodna lub groźna, rodzi się konflikt. Chcę tego i jednocześnie się tego boję. W dorosłym życiu ten konflikt nie znika. Przeciwnie. Często właśnie on staje się motorem działań kompulsywnych. Przykład? Uzależnienie od pornografii. Dla wielu osób jest ono kompromisem między pragnieniem a lękiem. Pozwala uzyskać namiastkę bliskości, kontaktu z cielesnością, bez ryzyka prawdziwej relacji, w której pojawiłyby się autentyczne emocje i ryzyko odrzucenia. Jest bezpieczne, bo samotne. I właśnie dlatego tak często wybierane przez tych, którzy noszą w sobie taki konflikt. Inny przykład? Alkohol jako chemiczna mama. Obraz bardzo trafnie opisany przez niektórych terapeutów. Alkohol daje ciepło, miękkość, chwilowe odpuszczenie. Pozwala wyciszyć lęk, rozpuścić napięcie, poczuć się otulonym, bez potrzeby mierzenia się z relacjami, które tego nie dają. Dla osób z deficytem poczucia bezpieczeństwa, z historią odrzucenia lub braku wsparcia emocjonalnego w dzieciństwie, to droga szczególnie logiczna na poziomie podświadomości. Jeszcze inny scenariusz. Praca jako substytut uznania, którego nigdy nie było. Dziecko, które było widziane tylko wtedy, gdy osiągało sukces, szybko uczy się, że na akceptację trzeba zasłużyć. W dorosłym życiu ten mechanizm przekształca się często w pracoholizm. Praca staje się przestrzenią, w której można być kimś, można zasłużyć, choć nigdy nie do końca, bo wewnętrzne przekonanie o braku wartości pozostaje. Stąd niemożność zatrzymania się, chroniczne zmęczenie i poczucie, że nigdy nie jest się dość dobrym. To właśnie takie konflikty, głęboko osadzone, często niewyrażone, kierują wyborem konkretnej drogi ulgi. Nie jest to mechanizm świadomy. Mózg nie decyduje o poziomie myśli, wybiorę to, bo mam taki konflikt. Raczej struktura doświadczenia emocjonalnego organizuje się w pewne wzorce, które w sytuacjach kryzysowych automatycznie prowadzą do określonych działań. Dlatego nawet mając ten sam deficyt, różni ludzie wybiorą różne drogi. U jednych deficyt braku wartości spotka się z konfliktem chcę być kochany, ale nie wierzę, że zasługuję i wtedy sięgną po pracę. U innych ten sam deficyt spotka się z konfliktem nikt mnie nigdy nie wspierał, więc muszę sam się znieczulić i wtedy pojawi się alkohol. Podświadomość nie działa liniowo, działa dynamicznie na bazie tego, czego nauczyliśmy się o sobie, o świecie i o emocjach, z którymi kiedyś nie było komu nam pomóc. I to właśnie ona, podświadomość, wybiera drogę, zanim my w ogóle zdamy sobie z tego sprawę.
Ale na tym nie kończy się ta opowieść. Bo choć deficyty i konflikty emocjonalne kształtują wzorce działania, nie możemy pominąć jeszcze jednego, równie istotnego poziomu – biologii. Nie każdy mózg działa tak samo. Nie każdy układ nerwowy reaguje na stres, napięcie czy brak przyjemności w ten sam sposób. To, co potocznie nazywamy osobowością, skłonnością czy nawet temperamentem, ma głębokie neurobiologiczne podłoże. Warianty genów odpowiedzialnych za działanie układu dopaminowego, takich jak D R D dwa, wpływają na to, jak intensywnie odczuwamy nagrodę. Osoby z określonymi wariantami tych genów mają niższą dostępność receptorów dopaminowych. W praktyce oznacza to, że doświadczają mniejszej przyjemności z codziennych, neutralnych bodźców. Dla takich osób poszukiwanie silniejszych stymulacji, czy to w postaci substancji, czy intensywnych zachowań, staje się nie tylko sposobem na ucieczkę od bólu, ale wręcz koniecznością, by w ogóle coś czuć. Stąd większa skłonność do sięgania po substancje stymulujące, amfetaminę, kokainę, które gwałtownie podnoszą poziom dopaminy, dając na krótko to, czego codzienne życie nie zapewnia. Równie istotny jest układ serotoninowy, a dokładniej warianty genu pięć H T T L P R wpływające na przetwarzanie serotoniny. U osób z krótszym wariantem tego genu obserwuje się wyższą podatność na stany lękowe i trudności w regulacji nastroju. Dla takich osób alkohol czy opiaty, środki tłumiące układ limbiczny i redukujące napięcie stają się szczególnie atrakcyjną drogą ulgi. Inaczej działa to u osób z nadmiernie aktywną korą przedczołową, czyli tych, które stale analizują, kontrolują, dążą do perfekcji. Nadmierne zaangażowanie kory prowadzi do przeciążenia układu nerwowego. Dla takich osób bardziej naturalną drogą ucieczki stają się zachowania oparte na kompulsji. Gry, dieta, sport, praca. Nie potrzebują wyłączenia świadomości, potrzebują działania, które pozwala chwilowo wyciszyć nadmiar kontroli. Jeszcze inny mechanizm dotyczy osi stresu układu H P A. U osób z nadmierną aktywnością tej osi, czyli z wrodzoną lub nabytą nadwrażliwością na stres, rośnie potrzeba tłumienia lęku. Alkohol, benzodiazepiny, wszystko co na moment uspokaja pobudzony układ limbiczny, staje się łatwiej wybieraną ścieżką. Krótko mówiąc, biologia nie wybiera za nas, ale może istotnie torować pewne drogi. Mózg o określonym profilu chemicznym będzie bardziej podatny na określone formy ulgi i choć deficyty psychiczne są zawsze źródłem potrzeby, to właśnie neurobiologia decyduje, jak silna będzie ta potrzeba i w którą stronę najłatwiej popłynie.
Dlatego dwie osoby o tym samym deficycie, na przykład braku poczucia wartości, mogą wybrać zupełnie różne drogi. Jedna z obniżoną aktywnością dopaminową będzie szukała stymulantów, druga z nadaktywnym układem stresu sięgnie po środki tłumiące, a ktoś inny z nadaktywnością kory przedczołowej ucieknie w perfekcjonizm i działanie. To nie przypadek, to złożona interakcja biologii, emocji i doświadczenia. Ale wiedząc to wszystko, pozostaje jeszcze jedno ostatnie pytanie i chyba najważniejsze. Czy mamy na to wpływ? Czy skoro mechanizmy wyboru drogi ulgi kształtują się tak wcześnie, tak głęboko i na tak wielu poziomach, czy można je w ogóle zmienić? Odpowiedź nie jest prosta, ale nie jest też czarno-biała. Nie masz wpływu na to, co się wydarzyło w dzieciństwie. Nie zmienisz wzorców, które ukształtowały twój układ nerwowy. Nie zmienisz wariantów genów. Nie zmienisz pierwszych reakcji, które w określonych sytuacjach będą się w tobie automatycznie uruchamiały. Ale to nie znaczy, że jesteś bezradny. Masz wpływ na to, czy te reakcje staną się twoją codziennością, czy przejmą kontrolę nad wyborami. Masz wpływ na to, czy zbudujesz przestrzeń świadomości, w której będziesz mógł powiedzieć, to jest impuls, ale nie muszę za nim podążać. Nie chodzi o walkę i nie chodzi o siłę woli rozumianą jako heroiczne przeciwstawianie się sobie. Chodzi o rozpoznanie i zrozumienie, bo to, co rozumiesz, przestaje być ślepym automatyzmem. Możesz nie mieć wpływu na ból, ale masz wpływu na to, jak go przetwarzasz. Możesz nie mieć wpływu na to, że czasem będzie ci trudno, ale masz wpływ na to, czy sięgniesz po schemat, który tylko na chwilę daje ulgę, a na dłuższą metę pogłębia problem. A najważniejsze, uświadomienie jest pierwszym krokiem. Bez niego wszystko pozostaje pod powierzchnią. Z nim zaczyna się przestrzeń, w której możliwa jest zmiana. Dlatego jeśli cokolwiek z tego odcinka cię poruszyło, zatrzymaj się na chwilę. Nie musisz niczego deklarować, nie musisz sobie niczego obiecywać. Wystarczy, że będziesz o tym pamiętać. Bo im więcej wiesz o sobie, tym mniej przeszłość decyduje za ciebie. Każdy z nas nosi w sobie pewne schematy. To, co poznaje, nie znika, ale przestaje kierować z ukrycia. I choć nie da się zmienić tego, co było, można zmienić sposób, w jaki dziś odpowiadamy na świat. Możesz wciąż sięgać po dawną drogę ulgi, ale od tej chwili, gdy już wiesz, co za nią stoi, nie będzie to działanie nieświadome. A każda świadomość jest początkiem wolności. Dlatego jeśli ten odcinek zatrzymał cię choć na chwilę, zostaw po sobie ślad. Może jedno słowo, może myśl, nie dla statystyk, a dla siebie. No właśnie to zauważenie jest pierwszym, najmniejszym, ale może najważniejszym krokiem do zmiany. Dziękuję, że byłaś, byłeś dziś ze mną. Do usłyszenia.
A świat nie kończy się na tych pytaniach, ani na tych odpowiedziach. Jeżeli coś dziś w tobie poruszyło, zostaw to proszę w komentarzu. A jeśli chcesz wyruszyć w kolejne podróże po światach nieoczywistych, zostań. Subskrybuj, podnieś kciuk, a dzwonek da ci znać, kiedy znów wyruszymy w kolejną podróż. W opisie znajdziesz też zbiórkę dla tych, którzy nie proszą, ale potrzebują, naszych czworonożnych towarzyszy. Możesz też zaprosić mnie na wirtualną kawę. Dziękuję za Twój czas, obecność i ciszę, która słucha. Do usłyszenia, gdziekolwiek zaprowadzi nas następna opowieść.